Na gołe klaty. Ona taka cicha woda.
Nie, Myślę, że nie.
Cicha woda.
Myślę, że właśnie Wik- Wiktoria tutaj jest taka najbardziej rozbrykana chyba, jeśli chodzi o kobietki.
A czemu myślisz, że jestem właśnie najbardziej... E...
Szaleństwo ci z oczu patrzy.
A, o co ci chodzi?
Poczekaj, bo ty bardziej monogamia czy poligamia?
Nie, no monogamia, ale w sumie ostatnio tak przed programem się zastanawiałem i tak mówię, kurde, to by było zajebiste, w sensie jakbym miał dwie dziewczyny.
Zobaczyć kobietę bez makijażu, jak się demakijażuje, demakijażuje, to też jest ważne, nie?
Z minuty na minutę się robi gorzej, tak?
<laughs> No, powiedzmy. Nie, no nie o to chodzi, dobra. Nie, nie o to chodzi w ogóle. Nie, przepraszam, tak przytaknąłem, po prostu nie myślałem o tym, co mówisz. U, yy...
No też masz piękną buzię, bo masz piegi i mi się na przykład to podoba.
Mhm.
Mi się piegi podobają mega, no a do tego masz te oczy ciemnobrązowe, no to też jest, kurde, duży plus, jeśli chodzi o mnie. No i tą kieckę ostatnio jak założyłaś, no no...
Którą?
Shakira.
A, Shakira.
Tą długą. Ja potrzebuję też kobiety wody, wiesz, bo ja miałem wcześniej kobietę ogień, tak samo jak ja. No wody, no tak, no ja
Ty jesteś chłopie taki ogień, że ci żadna woda nie zagasi.
Nie, no jestem. Potrzebuję taką kobietę, która wie, czego chce i taką, która mnie pod ścianą postawi i mówi, k***a, gościu. Ci. Wiesz, no ja nie mówię, że ja popęd seksualny mam bardzo wysoki. No to ja, no k***a, wysoki mam popęd seksualny, że ja mogę na przykład, no, ja mogę z baby nie schodzić przez, kurde, dwie godziny. <laughs> Ale no, no tak, no. Byle po tyłu nie pójść, bo jak od tyłu, jak od tyłu to dwie minuty, to już jest koniec, nie? Game over, k***a.
A, dobrze, brawo!
O, twardziel, dawaj! Ja bym jednej nie zrobiła nawet.
Masz taki fajny tyłeczek, nie? Tutaj.
No nie, właśnie mam tutaj, mam po mamie tutaj takie wklęsłe.
Gdzie tu?
Tu, no.
A nie masz tych kości?
No mam, no tu jest kość. Ale tu.
Aha. Aha, wklęsło, no a, a myślałem, że trenujesz jakoś tak, wiesz, że jakby nie rodzi, to nie rodzą się dziewczyny z takim tyłeczkiem. A kto ma najlepszą sylwetkę z chłopaków?
Z chłopaków?
No.
E... Nie wiem.
Okej. Mogę to rozszerzyć?
Co, a co ty, gdzie ty?
No na pośladku.
Ale to... Przez to jest Maria!
No dobra, dobra, dobra.
To ty wariat jesteś!
Ej, ty mi chciałeś to...
Dobra, dawaj, dawaj. Albo grubo, albo wcale, no.
Nie, no nie, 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 tu przez materiał.
A pokaż jakiś, pokaż jakiś ten trik.
Czy ja Nie!
No pokaż, Agnieszka!
Tak, tak to nie wiem.
Czekaj, może
Robisz damski?
Ałajka, na prawą na pewno zrobię.
O,
A na lewą nie wiem.
brawo, brawo.
Na lewą chyba nie zrobię.
A taki na szeroko?
Jest. Na szeroko też chyba zobacz.
Da radę, Da, Jezu.
Podjazd jest, podjazd jest. Patrz!
Jezu kochany, matko, Boże święta, Józefie święty.
Kamil, Kamil. Kamil, zamieniamy się.
Matko Boska Częstochowska, w złocistej kronie.
Agatka, pogłaszczysz mnie po pleckach?
Co?
Pogłaszczysz mnie po pleckach. Jezus Kinia, ja lubię, jak ty tak leżysz na tym rogu. Jak zobaczyłem to odbicie w lustrze, mówię, co to za syrenka? Kinia! Zobacz, co ja robię z tą koszulą. Zaraz wszystkie guziki będą na podłodze. A my zaraz z nimi. Powinienem za to kasować pieniądze, prawda?
Dobra, już daj spokój, ci przelej tego piątaka, Jezu, wyluzuj.
Ale euro, dobra? No ale stópki nie pocałujesz?
Ej!
Mati!
Nie, nie podpuszczaj mnie.
Kto tam się pachnił w łazience tak ładnie?
A które się podoba perfumik?
Nam wszystkim się podoba.
A widzicie, ja wiem, co działa na kobiety.
Perfumy to nie wszystko. O,
No widzisz? No czyli widzisz, to jest takie chwila, moment i nagle...
No, taki stres, mi się tak podoba, Wiesz.
Nie no pewnie. No, no, dziękuję bardzo, miło mi.
No i ma sutki w kolczykach. <laughs> Nie sutki w kolczykach. Kolczyki w sutkach.
Dzień dobry.
Patryszku, wyspałeś się?
Ziemiutko, no dobrze, no.
Kolejny dzień na Wyspie Miłości.
Kolejny dzień w zoo.
A ja tu w ogóle miałam, ej, ja tu miałam.
To jeżeli ktoś ma coś przeciwko, to lepiej nikt tego niech nie wypowiada.
Dlaczego? A dlaczego jak ktoś ma coś przeciwko, to dlaczego nie ma nic mówić?
Nie no, to był żart. Ironia taka.